Spektakl Prawda Floriana Zellera to ironiczna komedia o sekretach, manipulacji i cienkiej granicy między prawdą a rzeczywistością. Odsłania zakamarki ludzkich słabości, prowokuje do przemyśleń na temat moralności i uczciwości zarówno wobec siebie, jak i innych.
Alicja, jestem spóźniony, no mam to zebranie.
No wiem.
No, przepraszam. A tak w ogóle, jak się miewa twój mąż?
Widownia Mrągowskiego Centrum Kultury wypełniła się po brzegi, a zainteresowanie spektaklem przerosło wszelkie oczekiwania. Na scenie wystąpili członkowie Mrągowskiej Grupy Teatralnej Dorosłych: Katarzyna Ostrowska-Małkowska,
Uwielbiam się z tobą kochać.
Tak?
No przepadam za tym, a wiesz, co lubię najbardziej?
Anna Podsiad,
W przyszłym tygodniu?
No tak, żeby...
Pamiętasz, że mamy wernisaż Izabeli?
Co? No mówiłem, że to jest za 3 tygodnie. No co?
Michał, nigdy ci tego nie mówiłam.
No przykro mi, ale mówiłaś, że to jest za 3 tygodnie.
Może przed 3 tygodniami.
Paweł Kisiel
Że zawsze trzeba ufać swoim wrażeniom.
Tak?
Dzisiaj właśnie miałem dziwne wrażenie.
A jakie?
Że dajesz mi wygrać.
i Jacek Plichta.
Tak, tak. A, dziękuję, dziękuję. No, przeprowadzamy, przeprowadzamy.
Spektakl wyreżyserowała Agnieszka Michalska,
Czy ktoś mnie wywoła tutaj? Kochani, podobało wam się? Naprawdę poszło dobrze. Jak na to rozproszenie, co tutaj się wydarzyło z wami w tych przejściach, to naprawdę jestem bardzo szczęśliwa.
a za technikę sceniczną odpowiadali Mariusz Otkiński i Karol Sztaba. Dla tych, którym nie udało się zobaczyć spektaklu na żywo, jest dobra wiadomość. Planowane są kolejne wystawienia, zarówno w Mrągowie, jak i poza nim. Wieczór pełen emocji i doskonałej gry aktorskiej na długo pozostanie w pamięci widzów.